Przegraliśmy bardzo ważny mecz. Mecz, który miał nam dać mm, szansę powalczenia o, o ósemkę.
Nikt nie odpuszcza, walczy, przepycha się, robi co może, żeby zdobywać punkty i dzisiaj to Koronie się udało.
Nie jesteśmy zadowoleni nikt z nas, no. Przegraliśmy u siebie, to szkoda tego, no. Trzeba więcej strzelać, no. I celne strzely muszą być i więcej do, dośrodkowań z boku od nas, od pomocników, od obrońców i myślę, że dzisiaj było za mało.
Spotkanie remisowe to, to był taki mecz bez sytuacji podbramkowych, który myślę, że powinien się skończyć wynikiem zero zero. No niestety źle zachowaliśmy się przy rzucie rożnym przeciwnika.
Ani oni, ani my nie stworzyliśmy sobie jakiejś stuprocentowej sytuacji, tak więc szkoda tego wyniku, bo stały fragment zadecydował. Jeden nasz błąd w obronie, bo tak naprawdę całe spotkanie graliśmy, uważam, bardzo dobrze w defensywie.
Przeciwnik wykorzystał swój wzrost i, i, i tego, czegośmy się, czegośmy się najbardziej obawiali, czyli stałych fragmentów gry.
Od początku meczu widać, że Korona narzuciła swój styl gry.
Czy narzuciła? To raczej my, żeśmy nie narzucili swojego, bo, bo mieliśmy coś tam e, zaplanowane i, i jakoś tam nie wychodziło. No przede wszystkim mało sytuacji żeśmy sobie stwarzali i, i tak jak mówię, ten mecz był do jednej bramki, no a że tą bramkę strzeliła Korona i my nie potrafiliśmy wyrównać.
Znaczy może taki odbiór jest z boku, tak, że graliśmy na stojąco, ale już chciałem podkreślić, no, to już, to już mówiłem kilka razy, także po wygranych przez nas spotkaniach, że no tak się gra, jak przeciwnik pozwala. Zespół Korony tworzył solidne zasieki, szukał swej szansy w kontrataku. My starali, staraliśmy się ich mocne strony, czyli szybkie boki i przede wszystkim Cabrerę wyeliminować z gry. No niestety przy stałym fragmencie gry nam się to nie udało, ale ja bym tutaj nie mówił, że na stojąco chłopcy chcieli grać, bo nie. Tylko no, tak jak powiedziałem, Korona naprawdę nieprzypadkowo więcej punktów zdobywa na wjazdach niż u, sie-, niż u siebie, myśmy to też wiedzieli. No i, i, to, i to dzisiaj skrupulatnie wykorzystała.
sześćdziesiąt trzy procent mieliście posiadania piłki. Gdzieś nie możecie tego posiadania piłki przełożyć na tę sytuację, czy, czy później na gol.
Jak widać, statystyki nie zawsze sprawdzają się, jeśli chodzi o wynik meczu, tak więc wolałbym, żebyśmy mieli te trzydzieści kilka procent posiadania piłki, a, a wygrywali mecze. No, trudno wygrać mecz, jeżeli sobie stwarzamy jakichś dogodnych sytuacji, bo dzisiaj naprawdę wyglądało to źle.
No dokładnie tak, te posiadanie na, na chwilę obecną nic nam nie dało, bo gdzieś to nie przekładało się nawet na sytuację i, I niestety no, nie możemy dzisiaj nawet przynajmniej punktu dopisać.
Tym meczem zamknęliśmy sobie drogę do, do ósemki. Będziemy walczyć w grupie drugiej, tej spadkowej. No i, i, i po podziale punktów yy, myślę, że będzie każdy mecz niezmiernie istotny.
Nie podoba mi się to, że, że te punkty są dzielone, tak? Bo gra się przez cały rok rundę jesienną i, i wiosenną, no ale ktoś takie decyzje podjął i my piłkarze musimy się z tym zmierzyć.
Jest jeszcze jeden mecz, no, no tak jak mówię, no, yy, trzeba walczyć do końca i być świadomym tego, że, że będziemy ostro walczyli o to, żeby się utrzymać. Nie patrzymy już jakby na, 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 na ten mecz jako na pierwszą ósemkę, tylko po prostu na to, żeby dopisać kolejne punkty i w konsekwencji je gdzieś tam dopisać w, w kontekście gry o utrzymanie i, i to jest chyba dla nas dzisiaj najważniejsze.